Hej, siemano, z tej strony ronnie i dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od otwarcia pięciu złotych paczek, w których znajduje się jedna wyjątkowa karta. Uuu, Carlos Eduardo. No, nieźle, nieźle. Pięć gwiazdek sztuczek, bardzo ładnie. O. Montreal. Ha, słyszałem, że jest dobry. Że jest podobno O P w FIFA. Słyszałem takie pogłoski. E, nic ciekawego w tej paczce nie ma. Co się świeci? Anfield Road, stadion Liverpoolu. Myślałem, że dzisiaj coś w paczce mi się trafi. <laughs> Jakieś takie super szczęście i by mi się trafił super zawodnik. A tu jakiś Ibagaza z Olympiakosu. E, to ostatnia paczka. Nic się nie trafiło specjalnego w powitalnych paczkach za kod. I jedna za zrobienie wszystkich trzynastu zadań. O, Thiago, Diaby, Banega. O, wow, i karta snajper. Chyba droga jest ta karta, chociaż nie wiem. Ale wyszło. <laughs> Otworzyłem te pięć paczek i tyle zawodników, że mogę sobie dzisiaj spokojnie zrobić pierwsze pack and play. Więc zapraszam was do spotkania z tymi oto zawodnikami, których trafiłem w paczce. Najlepszy Carlos Eduardo. Fajne jest to, że wyszukuję przeciwników z tym samym, z tymi samymi graczami, z tą samą ceną ogólną. To jest dobre, co zrobili w FIFA. O, błakie. <laughs> Dawaj Eduardo, dawaj Eduardo, Eduardo, Eduardo. O Jezus, ależ markowo chopie, dawaj, pyk. I nad bramą, kurczę. Za dużo siły, za dużo żeś na, na śniadanie zjadł, co? Dwa jajka to jest za dużo, jedno się je. No już to chopie, bo cię tam ciśnie płuco. I makaj. Fuck. I wpadnie, wpadnie, bo nie chcę wpaść, teraz wpadnie. No jak z lew... Chopie, ty się lewonożny. Kurczę. What? Co ja kliknął? No chyba sobie jaja robi sąsiad. Nie, ciekawe czy to słychać. Dubstep. Makaj, dolecisz! No prawy. O, te, ręk, podał mu to, ręka, ręka. No i jak? Nie rozumiem tego, no. Sztartnij do tej bali, barapidłowo, elegancko, markowanie, bombeczka? A gdzie brameczka? Jeju, no on za dużo zjadł, naprawdę.
O! No jaki... Jaki ty masz zeza, synek? Nie dużo, dużo siły, zez, krzywokapa, hopie. Ja myślę, że masz krzywe nogi jak sroż. A ty masz, <laughs> grając w bal, krzywe nogi. Jezu. To jest dobra kontra. Chwilę, jest, uwolnił się Eduardo. Eduardo, ja w ciebie wierzę. Wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie. Deal with it. Diabeł, lecisz. Ja go podziwiam. S P, szybki. No i brameczka. Pyk. No, się nam zaraz rozsypie worek z brameczkami. W końcu oczekiwane bramki są. To to, co najlepsze. Oui, oui. Oui, oui, ja. Diabi. Oui, oui. Wow, wygrał nagrywka. Nice. Może Eduardo. Eduardo, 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 Carlos Eduardo, technicznie, pyk, nie zmieścił, dobija. No co za ciul. Sprawdźmy. Aj, centymetr. Pierwszy pack and play, pewne zwycięstwo na zero z tyłu, dwie bramki, Diaby, Eduardo, według mnie dwóch najlepszych zawodników w moim w tym zespole, plus Monreal. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć. Chryste Panie!